Dzień dobry kochani, to Meri.
I Mario.
Zdrapki?
<laughs> Tak, przy, przychodzimy do Was z kolejnym miksem.
<laughs> Kolorowe?
Tym razem troszkę więcej jest tych maluszków, tam od złotóweczki ze dwa złote.
No, mamy po za pięć, trzy.
I oprócz tego jeszcze pudełko czekoladek, sto tysięcy w gotówce, no i super linię z krzyżóweczką. Tak na deser.
Tak, a pudełko czekoladek były dwie ostatnie w kolekturze, to wzięliśmy te dwie ostatnie, bo ich więcej nie było. Zobaczymy, czy nam coś da. Czy to będą pustaki.
Czy jakieś szczęście przyniosą?
<laughs> Tak jest. Także kochani, zaczynamy, a wy trzymajcie kciuki za nas. Będzie nam bardzo miło.
No dobra, to to
Ja zaczynam od yy, wabanka.
w banku? No dobra. Czekaj, czekaj, bo to wabank to jest...
No troszeczkę może zbliżyć, tak?
Tak, bo wabank jest taki nie za duży, to daj go jeszcze ciutkę.
Dobra.
O, dobra.
Ale to ja będę leżeć na tym statywie.
Nie, dobra.
<laughs> I szukamy, aha, numerek sześćdziesiąt pięć w wabanku.
Dasz radę.
Jaką mamy literkę? Jedenastkę szukamy.
To jest liczba.
<laughs> E, literkę, przepraszam. Wróciłam ze spaceru, kochani.
Ty już, ty już do, ty już do krzyżówek się ciągle garniesz.
Byliśmy na spacerku na jarmarku dominikańskim i kurczę, zmęczyłam się już. Jestem kaput. <laughs> dwadzieścia nie mam. Czternastka, siedemnastka, dwunastka obok, osiemnastka i jedenastka.
O, coś będzie.
Je, jest dwa złote. Jest, szczęśliwa.
Ale to czekaj, to dwa złote. Ty powiedziałeś od razu z marszu dwa złote, to zdrapka za złotówkę, czyli więcej.
Aha, bo złotówkę. No to mam z dwa złote. A gdzie to kontrolne?
Gdzieś tutaj po przekątnej chyba.
Tak.
O, już coś chyba widzę. Jakąś H, dobra. No to jest ok.
Ha, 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 ha. I?
Tak, no i dobrze.
I?
I też już jest.
A, ja szukam te numerki.
A po co?
Aha, gdzie są? Aha.
A się potem poszuka.
Dobra, no to bank, zobaczcie, za zeta dał dwa złote. No nieźle. <laughs>
Dobra, to przed nami teraz na szczęście. I szukamy trzech takich samych symboli. Mamy prezencik, mamy serce, mamy biedroneczkę, mamy prezencik, mamy serce i co? Będzie trzeci prezencik? Będzie.
Nie, złotówka?
Trzy prezenciki, tak, to jest złotówka.
Złotówka. No ale jest, maluszek oddał.
B, B. O, kolejny maluszek tutaj się troszeczkę popisał.
Mój dał podwójnie, a twój oddał ładnie.
Dobra.
Teraz czas na kasę. To było...
Czyli jak widać, te maluszki wcale nie są takie najgorsze.
No czasami, no czasami dają, ale rzadko. I teraz szukamy też trzy takich samych li-, tych kwot.
Teraz kwot.
Dwa złote, dwa złote, dziesięć, o, pięć tysięcy, stuwa i dyszka, czyli ta jest pusta.
Tu coś dużego i dyszka. Tu niestety.
S L.
To zobaczmy teraz, co przyniesie mój wabank, który z numerem sześćdziesiąt jeden.
Mhm.
I ja będę tutaj szukał dziewiętnastki. I mam jedenastkę, aha, czyli tą twoją wygrywającą.
<laughs> No.
osiemnaście, trzynaście, piętnaście, dwanaście i czternaście. Aha, czyli ta twoja zrobiła za obie.
<laughs>
No dobra.
Teraz mam lotka, słonika. Zobaczymy, co ten słonik tu... Czy on coś da, czy on tu się pojawi.
Czy w ogóle będzie jakiś
Słoniku, jesteś tu? Czy cię zabrali do zoo?
ślimak go wyniósł?
<laughs> Nie ma. Motyl, widzisz.
Albo z motylkiem odleciał.
No, jakaś koza, czy co to?
Tak, koza.
<laughs> To kozaka nie ma.
A ile oni tam, a ile oni tam oferowali?
<laughs> A ile?
A, całego dychę.
Złotówkę tylko, zobaczcie. Nawet nie dali tego.
Dobra, to, te, to teraz czas na kasę. sześćdziesiąty czwarty numerek. I ponownie szukamy trzy takie same kwoty. I mamy dyszkę.
No.
Mamy stówkę. Mamy dyszkę. Mamy stówkę. Mamy piątkę i co teraz? E, złotówka. Znaczy w sensie nic.
No nie.
No dobra.
Nie martw się.
To nic.
Teraz ja mam pensję z numerkiem siedemdziesiąt sześć.
To szukaj tej pensji.
I tylko szukamy nie pensji, tylko lepiej liczby. Mamy...
Znaczy dwóch pensji najlepiej.
No nie, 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 tego tak nie ma. trzydzieści szukamy i dwadzieścia sześć, kochani. I co my tu mamy? Siedemnastkę. Siedem, chyba tutaj nie będzie. Dwanaście, numerek Niuli ze Szczecina, kochanej naszej. Dwadzieścia pięć. Dwadzieścia i dwadzieścia osiem, czyli pustaczek. Dobra, nie szukam, bo wiadomo, że nie.
Okej, to teraz mój czarny kotek z numerem dziewięćdziesiątym.
Teraz to czarny kocur.
Tak, i czy poszukamy dwie takie same liczby? I szukamy czterdziestki czwórki i czterdziestki.
No.
A mamy osiemnastkę, czterdzieści trzy, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, no kocurek, dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem, no niestety.
<laughs> Kocurek. To jest czarny kot, przynosi pecha. Pecha.
No czasami pecha, czasami nie.
Mm, no, teraz czekoladki.
Czekaj, do czekoladek to ociupinkę.
Do czekoladki ja mam z numerkiem dziewiątym, a ty?
Ja mam siódemkę.
No, siódemka. No i co?
O, o, zamaszyście lecisz.
Oj! <laughs> Ale głupie, to się ciężko drapie. Jeju.
No nie wydra w całości.
Nie, kurczę, to ja nie ma żadnego dobrego, tutaj się odkryła kontrolna. Dobra. Nie, <laughs> ja nie mam czym drapać.
Ten ci się ślizga.
<laughs> Czekajcie. Ty się nie śmiej, bo ja nie mam czym. Poczekaj. Co to za warstwa ścieralna ludki? A to? O.
O, dobra.
O.
Lotto daje radę.
Tu nie mamy.
Piernik serce. Kakao.
Okay. <laughs> To mówisz, dobrze, mów.
Tiramisu.
<laughs> Kokos i nougat.
Ciosaj dalej. Kokos. Nugat, tak.
O Jezus. Nie chciałabym całej paczki drapać tej.
<laughs> Migdał. Dziabaj, dziabaj. Nugat.
Już mi palce bolą. Mamy jakiegoś tiramisa.
Jeszcze, jeszcze parę symboli.
Tiramisa i co? Kokosa.
Kokos.
I ostatnie. O Jezus. Za jakie grzechy ty tą zdrapkę wziął?
Muszla.
Grze... Muszę chciałam powiedzieć. No dobra.
Mięta.
Mięta. Ko...
Kakao. I mleczna.
O, nie ma.
I co uskrobiesz?
Nic. Ale zobaczcie, tu myślałam, że wyszło B i że coś będzie, wiecie?
No.
Ale jednak to są różne. O kurczę.
Tu już nie szukaj może lepiej.
O, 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 nie, dobra, nie? Teraz ty wydrap to.
Dobra, zabierzmy tą czekoladę ze stołu.
Porządnie. <laughs> Ciężko.
<laughs> Ja się przymierzę do mojego pudełka.
Ja ją mogę rzadko drapię.
Tym razem z numerem siódmym. Zobaczymy, może mój drapaczek tu będzie korzystniej się tutaj zachowywał. I mamy migdał i kakao, kokos i piernik.
A mogę zobaczyć, jak twoje drapie? A tylko tak trochę.
No,
Jedną rzecz, jedną. A jeden ten.
to mogłaś na swojej zdrapce próbować.
No to...
No dobra, masz muszlę, no.
<laughs>
I... Dobra, bo mi zniszczysz zdrapkę.
Ale to ciężko ten też.
I mleczna.
Aż wydrapałam do białości. <laughs>
No właśnie, mówię, zniszczysz mi zdrapę.
A ważne kontrolne.
Nugat muszla. Tiramisu kokos. Nugat migdał.
Ciężko się drapie, naprawdę.
Ciężka, ciężka.
Ona nie jest zła, <laughs> ładnie pachnie, ale nic poza tym.
Piernik kakao. Serce mięta.
<laughs>
Oraz mięta tiramisu, no.
Patrz, ostatnie zdrapki nie było.
Pustaki.
No i pustaczki, kurczę, no.
Ojej.
Dobra, na razie to jest cienko. sto tysięcy w gotówce, kochani, teraz.
No to się powinno lepiej drapać.
Tu można znaleźć albo liczbę, albo pliczek.
To się chyba będzie lepiej drapało.
No to chyba, chyba, a, <laughs> chyba tak. Osiem.
Loluś, dwadzieścia osiem, siedemnaście szukamy i ta, ta podkładka jest miękka, wiesz, i wbija się w to.
Mhm. No może trochę.
I dwadzieścia cztery. I mamy co? dwadzieścia dziewięć, oboczek, trzydzieści, czternastka, trzydzieści cztery,
Czy to tylko te maluchy miałyby tu coś nam dać?
bo trzydzieści jeden, chyba się od-, odkryłam znowu kontrolne.
Oj.
osiemnaście, nie ma nic, kochani, ja już widzę. trzydzieści pięć, wow, główna, sześć, marzenie każdego.
No chyba, że główna, nie? <laughs>
dwadzieścia siedem i dwadzieścia pięć. No bo tutaj patrzcie, to są te kontrolne pewnie, tak?
Mm, masz P K.
Mam pecha, no. No niedobrze, niedobrze.
Dobra. To jeszcze teraz mój egzemplarz z numerem dwudziestym drugim. sto tysięcy w gotówce.
No.
Zobaczymy, co u mnie tu będzie. Osiemnastka, dwadzieścia dziewięć, dwanaście oraz szesnaście.
Mm.
I co my tu mamy? E, gdzie to szukać tu?
<laughs> No, na zdrabce.
trzydzieści jeden. Tak, tylko gdzie to zacząć? piętnaście, dziewiętnaście, trzynaście, trzydzieści, no same oboki.
No.
Ósemka, siedemnastka pomiędzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa oraz trzydzieści pięć, czyli nici.
<laughs> No nie. Kurczę. Źle wylosować, bo mogłeś wylosować u pani lotto.
No, no widzisz.
No ale tak już to jest. Mhm, troszeczkę, troszeczkę.
To troszeczkę jeszcze, a żeby było widać.
O, o, o. Już to drapałam, widzicie całą jedną linijkę. I ko- szukamy kolejnych symboli.
A zdrapka z numerem piętnaście.
A zdrapka, o tak, numerem piętnaście, przepraszam. Yy, szukamy diamencika. Jest tu diamencik. Tutaj i tutaj i tutaj. <laughs> I to tyle. Teraz pana kraba. Nie mamy krabika. Biedroneczkę. Tu mamy dwie biedroneczki. Tu mamy biedronkę. I to tyle chyba, tak?
Mhm.
Obserwujesz, tak?
Tak, staram się tutaj patrzeć.
Piłki nie widziałam. A nie, piłka jedna jest. No to pewno tylko jedna, bo tak to nie, nie ten. Myślałam, że w ogóle serduszko jest.
Tu mamy serduszko i tu. I tu, i tu, i tu.
I tu, i tu.
Kolejny mamy motylka.
No, motylki były.
Motylek tu mamy. Dwa motylki.
Mhm.
Tak. Kluczyk. To mamy tu kluczyk. I tu kluczyk. Okularki nie widziałam. A nie, dobra.
Są, są.
Ja myślałam o czymś innym. Dobra, jest, jest, jest. Jedne są.
Drugie też.
Jeszcze jedna?
Mhm.
Okulary. Aha, to w tym samym. A ja patrzę na dół. <laughs> I mamy podkowę. Jedną. Jedną. Statek, kajak, łódka, cokolwiek.
No są, są.
Mm, tu mamy
Z dokładnością do jest. <laughs> Czyli jeden.
jedno. No. I ostatnie, kurczę, będzie przegraniec normalnie. Tu jest fotel. Kurczę, teraz ja trzymam za ciebie kciuki, no, no nie mam.
No tu jeszcze miałaś fotel, znaczy leżak, ale...
Ale no, ale nic z tego. B L. Boże, tragedia, tragedia. Co się dzieje z tymi lotkami?
No i ostatnia, ostatnia zdrapeczka przed nami. Tu też jest nadrapane pierwszy, jeden rządek.
Uuu.
Tu żadne słowo na razie nie powstało. No dobra.
No mam nadzieję, że tobie się uda teraz, tak?
Patrzmy. B. Bulion, brda, bessa. I w pierwszej to chyba to będzie tyle.
Ja to przyniesie loda do wody.
A w drugiej będzie tutaj, tutaj, w krabie. I tyle. Dobra. A literka F. F to tak sobie. Do czegoś tu się w ogóle przyda? No jest niby. Yy, czy gdzieś jeszcze F? No nie, nie rzuca mi się w oczy. I literka D.
Gdzie masz wodę?
Tutaj mamy. No tu proszę.
Dziękuję.
Lodowisko.
U nas teraz, kochani, pada deszczyk. Fajnie, że wróciliśmy jeszcze przed deszczem.
Druid. O, mamy pierwsze słowo. Miednica.
O V to nie ma co szukać. H.
Aha, tu masz jeden wyraz.
Tak, na razie jeden.
Tylko w jednym jeden, tak? Ojej.
Tak, na razie tutaj tak biednie.
Tragedia. No, nieciekawie, nieciekawie.
H, no i cóż, co by nas tu... O, X, tak, podratowali.
<laughs> A nie ma wyrazu z X T, nie?
<laughs> K.
Może tu jest gdzieś.
Nie no.
To po drodze, tak?
Tak, po drodze w innej krzyżówce. K. Ej, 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 ej.
Krab.
Nieładnie. To tak, to już w drugiej. Ja się jeszcze nad pierwszą zastanawiałem.
Aha.
Krew, ale za, aha, to będzie drugie słowo, bo E było. Dobra.
No tak śmiesznie zaznaczę, tak wiesz.
Eee,
To wszystkie tak.
dobra, teraz literka T. Czy tutaj gdzieś T występuje? Tu nie występuje w ogóle. Tu gdzieś było.
A my z nami tutaj rozmawiają.
Co oni tu za, co oni tu za zestaw liter znaleźli? I literka O. Europa, bulion, Opole. No, literki dużo, ale to i tak tu chyba nic nie da. Kolor, tu mamy słowo. Hol, tu mamy słowo. Neurolog, lodowisko, ale S nie było.
Kurczę, ostatnie. Kurczę.
I w pierwszej to tyle.
Niedobrze. Nie będzie.
A w drugiej gdzieś nas uratuje, czy nie?
Mm-mm.
Tu o, tu o, tu o.
Sporo jest, ale nie daje wyrazu.
Dokładnie, tu nic nie chcę. N nie było.
No nie, S nie było, A nie było, E, E, Z, A było, to tak? No to nie, raczej nie.
No nie, tutaj raczej nic więcej nie będzie. Dobra, czyli o, tutaj dwadzieścia, a tutaj
dwadzieścia by było. Pustak.
pustak.
To ile mamy wygrane?
To cóż, kochani, kończymy tę nierówną walkę z lotto.
<laughs> Zobaczcie.
<clears throat> Tu mamy piękne dwie zwycięskie zdrapki.
Ja dwa złote wygrałam, a Mario złotówkę, ale szał będzie, no będą zakupy.
<laughs>
<laughs> No niestety, nie smucimy się, nie smucimy się.
Nie tym razem.
Ważne, że podrapane, a ja uwielbiam drapać, a co wpadnie, to wpadnie. Jak nie wpadnie, trudno, nie? Nie możemy się tym załamywać, <laughs> bez sensu.
Dokładnie.
Także dziękujemy Wam, kochani, że byliście z nami, że nas oglądacie. Zapraszamy Was na kolejne odcineczki nasze. Pozdrawiamy Was cieplutko, zostawcie co trzeba, kto chce, kto nie. No to do zobaczenia, do następnego odcineczka. Pa, pa, pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa.